Agnieszka Koster-Dudkowska, witam Państwa we wtorek 13 czerwca. Zapraszam na Jawor Ekspres. Przejście dla pieszych na ulicy Jana Matejki w Jaworznie, tuż przy szkole podstawowej nr 1, jest mocno zarośnięte, co martwi rodziców dzieci uczących się w szkole.
Do naszej redakcji odezwali się rodzice, których martwi stan roślinności przy jednym z przejść dla pieszych w pobliżu szkoły podstawowej nr 1 w Jaworznie. Do placówki uczęszczają ich dzieci, które przechodzą przez jezdnię, idąc tak do szkoły, jak i z niej wracając. I to właśnie podczas powrotu robi się niebezpiecznie. Dlatego rodzice chcą się upewnić, że ich dzieci mają zapewnione maksymalne bezpieczeństwo. Żywopłot oraz roślinność przy jednym z przejść rzeczywiście jest bardzo okazała i z perspektywy kierowcy utrudnia widoczność, więc jeżeli ktoś zbyt szybko wejdzie na przejście, to może wydarzyć się tragedia. Obawy rodziców są więc zrozumiałe, dlatego napisaliśmy w tej sprawie do miejskich służb, które dbają o zieleń, aby troszkę ją przypielęgnować. Apelujemy także do pieszych, szczególnie do dzieci, aby zawsze przed przejściem zatrzymywali się i upewniali, że nic nie nadjeżdża. Musimy także przyznać, że w tym roku mieszkańcy bardzo rzadko zgłaszają nam problemy związane z roślinnością w naszym mieście, co nie znaczy, że ich nie ma.
Rondo WOŚP w Jaworznie przez cały 2003 rok będzie rondem Pogody Ducha. Nowa nazwa ronda w centrum została oficjalnie nadana.
Jakub Bochenek, właściciel firmy Tuban, po raz dziewiąty z rzędu wygrał aukcję na rzecz WOŚP i znowu mógł wybrać odpowiadającą mu nazwę.
Jest to dosyć uniwersalne hasło. Myślę, że każdy sobie sam powinien zinterpretować tak, jak chce. Nie jest to związane, tak jak wcześniej, ostatnio było rondo Wolnej Ukrainy związane z sytuacją na świecie. Wcześniej były to raczej nazwy związane z działalnością firmy, a teraz dosyć uniwersalne hasło.
W ubiegłym roku rondo nosiło nazwę Wolnej Ukrainy. Tym razem jest rondem Pogody Ducha, a co będzie w przyszłym roku? Tego pan Jakub jeszcze nie wie, gdyż nigdy nazw na zapas nie wymyśla.
Nazwy nigdy nie planuję przed wygraniem, bo no nie chcę się nastawiać, różnie to może być. W końcu to jest aukcja i każdy ma równe szanse. Jeżeli tylko sytuacja ekonomiczna mi pozwoli, będę próbował znowu wziąć udział w licytacji.
9 lat z rzędu Tuban wygrywa licytację na rzecz WOŚP, w której przedmiotem jest zwyczajowa nazwa ronda w centrum Jaworzna. Trzeba przyznać, że jest to wyjątkowy gest. W tym roku licytacja zatrzymała się na kwocie ponad 41 tysięcy złotych, a w ciągu 9 lat firma przeznaczyła na nazwę i WOŚP kwotę ponad 231 tysięcy złotych. Było więc rondo baniek mydlanych, bańki mydlanej, slime, pracowników służby zdrowia i wolnej Ukrainy, a teraz będzie pogody ducha. Czy panu Jakubowi uda się i w przyszłym roku wygrać licytację? Ciężko powiedzieć, gdyż konkurencja jest duża, a każdy ma swoje pomysły, no bo przecież było także rondo smoków, internautów, magików czy Jeffa Hannemana.
W szczakowskiej parafii pod wezwaniem świętej Elżbiety Węgierskiej odbył się w sobotę 10 czerwca 21. festyn elżbietański.
Ksiądz proboszcz Józef Gut z pewnością w ciągu tych dotychczasowych 20 festynów zdołał opracować własny autorski sposób na udany festyn parafialny.
No, jedyną receptą, o której mogę powiedzieć, to jest miłosierdzie boskie, dlatego że od początku wszystko się działo tak, jak się nie miało dziać. Najpierw, kiedy nikt nie robił festynów, myśmy zaczęli, to słyszałem, że jak nie będzie piwa, to nie będzie żadnego festynu. A tu się udało, że piwa nie było, a festyny były coraz, coraz piękniejsze. To jest jakby jedna rzecz, no pogoda. To jest to, co teraz się dzieje. Wczoraj normalnie nie mogłem do kościoła z plebanii dojść, no deszcz bardzo lał, nie? A teraz słońce śliczne, jeszcze nie ma godziny 16, a pięknie jest teraz i ciepło, i wspaniale, więc to naprawdę tutaj Pan Bóg jest niezawodny i to jest ta pierwsza odpowiedź. Druga odpowiedź to ludzie znajomi, których się pytam. Bo ja nie jestem alfą i omegą i stąd różnych ludzi pytam, co mi radzą. No i stąd akurat mam znajomych, którzy pracują właśnie w tej dziedzinie śpiewu, tańca i tak dalej, robią różne koncerty. No i oni mi podpowiadają, kogo można poprosić. No a potem dzwonię, no i mówię, słuchajcie, ale ja naprawdę nie dam rady, bo to ja bym miał takie pieniądze, jak normalnie trzeba by było wziąć, no to parafia nie udźwignie, a my jeszcze zbieramy na kolonie dla dzieci, a to jeszcze chodzi o to, żeby zintegrować parafię. No i właściwie to tylko tyle mówię. I właściwie ci, którzy przyjeżdżają, to przyjeżdżają, no właściwie można powiedzieć tak, no, że nie za te pieniądze, które by wzięli gdzie indziej, ale to jest ich taki prezent na takie wydarzenie, które jest związane przecież nie z zarabianiem pieniędzy, ale z takim dowartościowaniem siebie, pomocą wzajemną i też zbieraniem pieniędzy dla dzieci na wakacje. To jest jakby taka druga rzecz. A trzecia rzecz to To wtedy, kiedy coś się zaczyna dziać, to ludzie się pojawiają. I to jest niesamowita rzecz. To od początku tak było, że nie wiadomo skąd znaleźli się ludzie, i dorośli, i młodzież, i dzieci, a potem w drugim roku i tak dalej. Teraz już jest, no, jakaś tradycja się wytworzyła.
Podczas tego 21. festynu zaproponowano wiele oryginalnych i pomysłowych konkursów. W wieloboju elżbietańskim zmierzono się m.in. w rzucie do kapeluszy, strzałach z łuku i biegu w chodakach. Ludzie dobrego serca kupowali cegiełki na dofinansowanie wyjazdu parafialnych dzieci na wakacje. Główną nagrodą losowaną pomiędzy zakupione cegiełki był tablet. Losowano też nagrody pomiędzy cukierki z niespodzianką. Tutaj nagrodą główną był rower. Można też było udać się do namiotu spotkań małżeńskich, po czym być może niektórzy udali się do badania ciśnienia krwi w namiocie ZLO. Znaleźli się i tacy, którzy postanowili odkryć w sobie talent muzyczny. Ci mogli pograć sobie na perkusji w namiocie Fabryki Talentów. W części artystycznej na scenie śpiewały zespoły Szczakowianki i Jaworznianki, tańczyły i śpiewały przedszkolaki i uczniowie szkoły podstawowej. Miłą niespodzianką był występ Janusza Radka. Jak nam się wydaje, występy na wszelkich festynach parafialnych są bardzo szczególne. Są takie utwory, których na nich prezentować nie wypada. Ale przecież w repertuarze pana Janusza takich nie uświadczy. Czy mamy rację? Pytam artystę.
Można wszystko wszędzie zaśpiewać. A już szczególnie pod kościołem albo w kościele. Dawniej takie miejsca jak kościół były od zarania dziejów miejscem spotkań nie tylko religijnych, kościelnych, ale nawet bliskich społeczności związanych z różnymi ważnymi sprawami, które się działy. Mamy tutaj ważną sprawę, będziemy zbierali pieniądze, będziemy zbierali cegiełki, będziemy wykupywali te cegiełki dla dzieci, które mają wyjechać gdzieś na wakacje, więc to jest już taki przyczynek społeczny, który gdzieś nakazuje niejako, żeby ludzie przyszli i się z sobą i ze sobą podzielili. A ja będę się dzielił tym, że potrafię śpiewać, potrafię grać i będę się starał robić i przekonywać do tego, co będę Państwu prezentował w sposób najlepszy, jak potrafię.
Jeśli dobrze zrozumieliśmy, to udane parafialne pikniki i festyny gwarantują dobre relacje z Panem Bogiem. Reszta jakoś się ułoży.
Nie chcę ciebie dzisiaj zapomnieć, choć spotkajmy się znów. Z twoich oczu ukradłem słońce, choć spotkajmy się znów. Nic nie powiesz, kiedy się zjawię, same się otworzą drzwi. Szkoda czasu na to gadanie, chcesz, mogę przyjść.
PGE stawia większy nacisk na magazyny energii. Takie instalacje zapobiegają marnotrawieniu energii z OZE.
Dzisiaj rozwój odnawialnych źródeł energii jest w procesie dynamicznym w Polsce. Jesteśmy liderem, jeśli chodzi o przyrost OZE w Europie. Bardzo dynamicznie rozwijamy odnawialne źródła energii w Polskiej Grupie Energetycznej, ale także w innych grupach. Tutaj także doniosła rola jest odgrywana przez indywidualnych klientów, przez prosumentów, ale po to, aby odnawialne źródła energii rzeczywiście wpływały na podniesienie bezpieczeństwa Polski, energetycznego bezpieczeństwa Polski, niezbędne jest wyposażenie OZE w magazyny energii, bo pamiętajmy o tym, że jednak OZE są źródłami niestabilnymi, zależnymi od wiatru, od słońca, od wody i produkują energię nie zawsze wtedy, kiedy jej potrzebujemy, a magazyny energii, które muszą się rozwijać, muszą towarzyszyć, być na przykład infrastrukturą towarzyszącą dla OZE, są niezbędne do tego, abyśmy magazynowali energię wtedy właśnie, kiedy ona nie jest potrzebna i oddawali ją do sieci wtedy, kiedy jest potrzebna. Także dla rozwoju OZE, dla bezpieczeństwa energetycznego, ale także dla obniżenia kosztów rachunków dla klientów indywidualnych niezbędne są magazyny energii, po to, ażebyśmy korzystali z energii produkowanej w OZE w jak największym stopniu, ażeby nie dochodziło do sytuacji, z jaką mieliśmy do czynienia na przykład podczas majówki ostatniej w Polsce, kiedy była wysoka temperatura, przemysł nie potrzebował energii, klienci indywidualni także wykazali znacznie mniejsze zapotrzebowanie energii, po prostu wtedy źródła OZE musiały być w Polsce w większości odłączone, nie produkowały energii elektrycznej, czyli niejako zmarnowaliśmy szansę wyprodukowania energii elektrycznej z OZE, bo właśnie nie mieliśmy magazynów energii, ich nie mamy. Dlatego niezbędny jest rozwój magazynowania energii i tych indywidualnych dla klientów indywidualnych. My jako Polska Grupa Energetyczna mamy taką ofertę dla klientów indywidualnych. Oferujemy im w pakiecie fotowoltaikę plus magazyn energii, także można u nas kupić magazyn energii przydomowy. Jest także program, który robi Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który wspiera ten proces. Tam można uzyskać dotację, dopłatę do magazynu energii takiego przydomowego. A my jako Polskie Przedsiębiorstwo Energetyczne w tej chwili mamy wielkie programy inwestycyjne. PGE tutaj jest liderem. Mamy koncesję numer 1 na budowę wielkoskalowego magazynu energii w Żarnowcu o mocy 200 MW. Właśnie takiego litowo-jonowego, czyli takiego bateryjnego, znanego Państwu powszechnie, działającego na tej samej zasadzie jak baterie w telefonach komórkowych, tylko oczywiście znacznie większej mocy i znacznie większej pojemności.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro.